Cześć siemanko, witajcie na kanale Fishing Queen. Witam Was w odcinku poradnikowym, sprzętowym, takim trochę nagrywanym na gorąco, z ręki, bez statywów, bez ustawiania się. Jestem po rybach, jak możecie zobaczyć, nawet mam termo na sobie, koszulkę, bo wróciłam ze spinningowania, ale dzisiaj nie o tym. Zamówiłam dodatkowo sobie trzy kołowrotki Carpteka. Mam je już dwie sztuki, miałam, łowiłam nimi na metodzie i na fiderze, bo bardzo dobrze mi się sprawdzają, bardzo je lubię i te parametry techniczne opiszę Wam w tym filmie, między innymi, ale to później. Zauważyłam pewną zależność. Niestety w tych nowych sztukach zauważyłam, że nieładnie nawija się żyłka na szpulę. Zobaczcie, jak to wygląda. Ten nawój jest po prostu brzydki. Ten nawój jest nieładny, jest krzywy, nierówny. Nie wiem, jak to będziecie widzieć w kamerze, zrobię najwyżej inne ujęcia. I to jest nowa szpula. Nowy kołowrotek, nowa szpula, szpula z nowego kołowrotka. Tak wygląda w środku z góry. No nie jest to nawój dobry. Zdecydowanie jest to niewłaściwie nawinięta żyłka. Z jakich powodów? Powodów i przyczyn może być kilka. Prowadnica od rolki może nam krzywo nawijać, może być coś z kabłąkiem, może być kwestia żyłki, może być kwestia prowadzenia żyłki właśnie po rolce przez kabłąk, może coś być krzywo, nie tak i wystarczy, że jest odrobinę gdzieś skrzywione i taki będziemy mieć efekt, ale dodatkowo co trzeba sprawdzić, to podkładki pod kołowrotkiem. Zauważyłam i porównałam sobie, że wszystkie poprzednie moje sztuki podkładek pod kołowrotkiem pod szpulą nie miały, a te nowe no już taką podkładkę mają. Zaraz Wam ją pokażę, jak ona wygląda i zobaczymy sobie na żywym organizmie, czy ten nawój uda mi się zamienić w nawój właściwy, czyli w taki nawój. To jest poprawny nawój, prosty, krzyżowy, równy przede wszystkim po całej długości szpuli. Jeżeli Wasze szpule na kołowrotkach wyglądają tak, jak u mnie szpula niżej, to znaczy, że coś jest nie tak i warto to zmienić, bo po prostu niewygodnie się łowi, żyłka może się częściej plątać, no i przede wszystkim wygląda to tak plackowato. A ta szpula powyżej, zobaczcie, całkiem inny wygląd, pięknie nawinięte, równo. Z racji tego, że Carpteki są, są dla mnie bardzo wygodnymi kołowrotkami, mają zapasową szpulę, mają yy, ten bezpieczny klip, mają podwójny klip, ten bezpieczny, szybko wypinający i ten normalny, plastikowy, są wytrzymałe, tanie przede wszystkim. Kołowrotek kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt złotych, w promocji można go dorwać za dwieście pięćdziesiąt. Ja właśnie w promocji w sklepie Trotka dorwałam taki kołowrotek, jak był na dużym rabacie, tam chyba było piętnaście procent chyba.
Udało mi się kupić trzy sztuki, jak tylko pojawiły się na rynku, także jestem z nich bardzo zadowolona. Mają dwie korbki, korbkę podwójną, korbkę pojedynczą, precyzyjny hamulec. No tych y, zalet mogę wymieniać dużo po filmie, po tym jak nawinę i zobaczymy, czy wyjęcie podkładek ma sens i zmieni się ten nawój. Opowiem Wam więcej trochę o tych kołowrotkach. Nie jest to film reklamowy, bardziej wynika to z tego, że trochę się yy, wkurzyłam, bo kupiłam trzy kołowrotki, nawijam i mam taki nawój beznadziejny, a znam te kołowrotki i wiem, że one tak żyłki nie nawijają, więc idę po nitce do kłębka, będę szukać przyczyny, dlaczego taki brzydki nawój. Na początek wyjmuję podkładkę. Zaraz się widzimy, pokażę Wam, jak wygląda podkładka.
Witam Was już tutaj z, z bliższego kąta. Tak jak powiedziałam, zobaczcie, są dwie szpule i zdecydowanie lewa ręka moja, która trzyma szpulę, jest pięknie prosto nawinięta. Mamy tutaj mm, bardzo dobry nawój, poprawny i jak najbardziej y, tak powinno to wyglądać. Druga szpula nawinięta z podkładką, no zdecydowanie odbiega od, y, od moich oczekiwań. Nie wiem, czy to kamera uchwyci, może bardziej tutaj na ścianie. Zobaczcie, no różnią się zdecydowanie od siebie, a takie same kołowrotki mapacs. Mm, zaraz, zaraz postaram się Wam wytłumaczyć, o co chodzi. Kołowrotek ma pod szpulą tak zwane podkładki. Tutaj w każdej ze szpul nie ma tej podkładki. Ja już wyjęłam, ale pokażę Wam, jak ona wygląda. Tutaj mam kołowrotek, który, z którego wyjmę szpulę, odkręcając przedni hamulec. Hops. Zobaczcie, tak wygląda środek. Tutaj podkładki nie ma. Podkładka jest umieszczona tutaj na tym takim bolcu. Ja się na kołowrotkach, na ich mechanizmach nie znam. Wiem tylko, że sprawdziłam, że moje poprzednie kołowrotki tej podkładki śmiesznej nie miały. To jest taka plastikowa podkładka, która była umieszczona o tutaj w tym miejscu. Koło zębate, jest jedna podkładka, jest druga podkładka. I tą jedną podkładkę należy wyjąć, tak mi się wydaje, założyć szpulę i nawinąć jeszcze raz żyłkę. Także zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Czekajcie, muszę dopasować. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Podkładka wyjęta. Nawijamy żyłkę na, na kołowrotek. Także widzimy się za chwilę, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. No, moi drodzy, słuchajcie, magia. Magia się wydarzyła. Podkładkę tą czerwoną, zobaczcie, taką podkładkę z kołowrotków mapa wyjęłam. Odkręcam nawiniętą żyłkę. Zobaczcie. No prima sort i z takimi szpulami to ja mogę jeździć na, na wędkowanie z takimi nawiniętymi na kołowrotek zapasami. Ja mogę się pokazać, a nie jakieś kurcze, jakieś manewry dziwne. Tutaj mi zostało... O, mam jedną podkładkę, jedną wyjęłam, jedną podkładkę na tym kółku zębatkowym. Mm, nakładam. No rewelacja, tak? To ja rozumiem, że to może teraz działać. Przepiękny nawój, przepiękna praca. Bardzo się cieszę, że udało mi się zlokalizować problem. I dlatego, że mi się to udało zrobić i byłam właściwie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewna, że to chodzi o podkładkę na kołowrotku, bo, bo te kołowrotki nie mają wad. One się, nie zdarza się, żeby miały jakąś wadę kabłąku, czy jakąś wadę rolki tutaj prowadzącej. No są to kołowrotki, <laughs> można to powiedzieć, feederowe idealne, w idealnej cenie, z idealnymi mechanizmami, dlatego mocno mnie zaskoczyło to, że nagle tak brzydko nawijają żyłkę. Zobaczcie, dwie szpule pięknie nawinięte, każda z nich bardzo ładny nawój. Tutaj mogłam trochę więcej żyłki dać, no ale to nie szkodzi, będzie troszeczkę mniej, nic się też nie stanie. Po sam kant można nawijać, ja lubię nawijać po sam kant, bo zawsze w trakcie sezonu trochę tej żyłki odcinam, trochę mi jej schodzi, więc, więc nawijanie po sam kant moim zdaniem no jest ok, można, można sobie tak nawijać. Natomiast, natomiast tutaj mam troszeczkę mniej tej żyłki, ale do czego zmierzam? Czasem błaha podkładka, tak jak tutaj, może mieć ogromne znaczenie. Jeżeli chodzi o kołowrotki właśnie te, które ja Wam prezentuję, te, których ja używam i z którymi miałam problem, to, to właśnie wyjęcie podkładki z tych kołowrotków całkowicie załatwiło sprawę. Bardzo się cieszę, bo tych kołowrotków zobaczcie trochę mam i teraz muszę po prostu poprzewijać tam, gdzie mam zły nawój i nie wiedziałam, o co chodzi, to sobie przewinę. Także taka ciekawostka dla Was dzisiaj, krótko, na bieżąco, tuż po wędkowaniu, ale myślę, że takie filmy też sponta- na spontanie mają swój urok.
Obiecałam jeszcze, że powiem Wam kilka słów o samym kołowrotku, mimo że nie jest to film o tym konkretnym kołowrotku, a o problemie z nawijaniem żyłki, jaki zanotowałam właśnie w tych mapach. Nie jest to film, w którym będę opisywać w szczegółach ten kołowrotek, ale jak już o nim mówimy, no to warto, żebym powiedziała kilka słów. Dlaczego ja tak bardzo lubię? Właściwie są to kołowrotki, które w swojej cenie oferują bardzo dużo i ja lubię takie, takie techniczne rozwiązania, w których za niską cenę możemy naprawdę otrzymać dobry sprzęt. I pierwsza sprawa, dodatkowa szpula, taka sama, aluminiowa w zestawie. Klipy nie są amortyzowane, są zwykłe plastikowe, ale są z tym wypięciem A C S, czyli tak zwane podwójne. Jeżeli zapniemy sobie na górny ząbek, podczas silnego odjazdu ryby ten klip spadnie. Może ja postaram się Wam to pokazać. Zapinam, zobaczcie, na górny ząbek. Poczekajcie, może troszeczkę tak wezmę więcej. Na czym to polega? Zapinam tylko na górny ząbek
Zakręcę całkowicie hamulec, bo to tak ma zadziałać właśnie. Zapinam, o tutaj, zobaczcie, na górny ząbek. Zapinam całkowicie hamulec, ryba odjeżdża i wypina się klip. Jeszcze raz to Wam zaprezentuję. Oj, trochę muszę tej żyłki odwinąć, żeby złapać. Ale jeszcze raz, bo ciekawość mnie zżera. Jeszcze raz muszę to, to przetestować. Bardziej tak jak żyłka pod kątem, czyli... A dobra, weźmy ją na kabłąk. Może, o, właśnie, na kabłąku to zadziała. Bo nie, prze, nie przejechałam przez kabłąk. Dobra, mamy na klipie teraz. Zapinamy. Ryba odjeżdża. Odepnijmy trochę hamulec. Ryba odjeżdża. O, i już się klip wypiął, widzicie? Na takiej to zasadzie polega. Jeszcze raz tam Wam to pokażę. Jeżeli chcemy użyć tego klipu A C S, zapinamy sobie na ten górny klipsik. Tutaj. Hops. Jeszcze raz. Hops. Pstryknęło, że się wpięło. W tym momencie, pokażę, przekręcę Wam, w tym momencie, czekajcie, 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 czekajcie. O, w tym momencie ryba nam odjeżdża z hamulca. Tak Wam pokażę z tej strony. O, cyk. Już jest uwolniona. Także to jest bezpieczny klips, z którego ja właściwie nie korzystam. E, nauczyłam się już klip wypinać z tego dolnego klipu. Zobaczcie, tu jest taki dolny klip. Jest ten pierwszy A C S i dolny. I o ten dolny po prostu sobie zaczepiam. On nie jest amortyzowany, ale on nie kaleczy żyłki, nic się z tym nie dzieje. I jak mam w tym momencie ryba już mi dojeżdża, zobaczcie, dojeżdża mi do tego klipa, to ja paluszkiem hyc i już mam wypięte. Tak właśnie wypinam zwykłe klipy, wszystkie, we wszystkich kołowrotkach. Oczywiście jak są te silne odjazdy, no to trzeba mieć refleks już wyćwiczony, ale tak w zwolnionym tempie to mniej więcej wygląda to w ten sposób. Ryba dojeżdża, ja tutaj hyc do dołu paluszkiem i już ryba sobie dalej jedzie. Tak mniej więcej to u mnie wygląda. Także te, te klipy nie są moim priorytetem w tym kołowrotku. Za to dodatkowa szpula, na którą mogę nawinąć plecionkę, mieć na jednej, na jednym, na jednej szpuli plecionkę, na drugiej szpuli żyłkę i z tą szpulą jeździć na klasyka, a z tą szpulą jeździć na metodę, to jest rewelacyjna sprawa. Minus tych kołowrotków to głęboka szpula, jak, zarówno jedna, jak i druga. Ja nawijam podkład z jakiejś starej, niepotrzebnej żyłki, dowijam sobie podkład tutaj dwieście metrów i sto pięćdziesiąt metrów dowijam sobie zwykłej, zwykłej żyłki, którą wędkuję. Tutaj na szpulach macie opisane, ile to dokładnie jest. Ja nawijam po prostu na oko do rantu, mniej więcej do połowy nawijam podkład od połowy, tak żeby mi się zmieściło sto pięćdziesiąt metrów żyłki. Wygląda to mniej więcej tak. Zobaczcie, nawój jest nienaganny,
Po wyjęciu podkładki rewelacyjne i rewelacyjny nawój na kołowrotku. O to właśnie chodziło i to mnie właśnie martwiło, dlaczego map nie nawija, nie nawija tak pięknie, skoro zawsze nawijał bardzo ładnie. Hmm, dlaczego teraz tak nie jest? Dlaczego tak nie nawija? Wyjęłam podkładkę. Czekajcie, wezmę sobie jakąś pokazową wędkę. Wyjęłam podkładkę yy, i udało się to zrobić. Nawinę troszeczkę na ten, bo, bo mi się odwinęło. Nie chcę tracić żyłki, która jest dobra. Co jeszcze z, z plusów tego kołowrotka? Bardzo mocny kabłąk, który tutaj mamy, który pomaga w łowieniu na metodę. Bardzo jest to ważne, żeby ten kabłąk był mocny, żeby wytrzymywał te silne hole, silne zrywy. Właściwie kołowrotek skonstruowany na najprostszych zasadach technologicznych, tak mi się wydaje, na najprostszych zasadach technologicznych kołowrotków w, w swoim budżecie. Nie uświadczymy tutaj jakiejś nie wiadomo jakiej nanotechnologii, cybertechnologii. Jest to zwykły kołowrotek w swoim przedziale cenowym oferujący bardzo dużo. Tutaj mam rączkę podwójną, jak widzicie, podwójna, pojedyncza rączka, ale w zestawie jest też rączka podwójna. Można ją sobie bardzo szybko przemienić, co też Wam pokażę. Odkręcamy sobie tutaj wtedy rączkę i już mamy rączkę podwójną. Opsa. Tak to wygląda. Ja rączek podwójnych nie używam, z tego względu, że jest to dla mnie niewygodne. Zobaczcie, z tej strony może łatwiej mi będzie Wam pokazać. Jeżeli ktoś lubi, jak najbardziej może sobie używać. Jest po prostu inna dynamika rozpędzania kołowrotka. Ja tego nie lubię, jestem przyzwyczajona do rączek pojedynczych. Natomiast jeżeli chcemy złożyć tą rączkę, to nie ma nic prostszego, ona też się fajnie składa. Odkręcamy z tej strony, wyjmujemy, o, ona się zaraz złoży, bo tutaj ma, o, widzicie? Można ją złożyć do transportu, rozkładając, składając, rozkładając. No ja nie używam, nie używam podwójnych rączek, dla mnie najlepsze są rączki pojedyncze, najbardziej jestem do nich przyzwyczajona, więc po prostu ta rączka zostaje w zapasie. Gdyby coś się stało z rączką <laughs> pojedynczą, to zawsze jest rączka podwójna. Wytrzymałość mechanizmu. Mam ten kołowrotek, używam tych kołowrotków już od, ja wiem, półtora roku. Cały sezon na zawodach przełowiły te kołowrotki bez zastrzeżeń, ubrudzone w błocie, w piachu, potem czyszczone. Nawet jeden mi wpadł do wody, później musiałam go troszeczkę oczyścić sama, nie wysyłałam go na serwis i, i też wszystko działa. Rolka prowadząca żyłkę bez zarzutu, kabłąk bez zarzutu, hamulec i jego precyzja również bez zarzutu. Nie ma tutaj quick draga, jest tutaj zwykły hamulec na zwykłej terkotce.
hamulcowej, żeby wprowadzić go w całkowity beton, no to trzeba kilka troszeczkę się nakręcić, ale żeby je-, jeden obrót, no robi różnicę normalną, jak w zwykłych hamulcach, bez, bez quick draga. Porządna maszyna, do tego jeszcze ładny design, cały czarny z, ze srebrną szpulą. Tutaj mam podpiętą akurat pod Robinsona T X trójkę. Tak się prezentuje. Rozmiar cztery tysiące stosuję właściwie do wędek trzy sześćdziesiąt, trzy trzydzieści i trzy metry. Do takich, do takich długości. Jeżeli chodzi o rozmiar trzy i pół tysiąca chyba jeszcze jest z mapa. Też chcę go kupić, natomiast zamontować go do wędek właśnie trzymetrowych, dwa osiem metra i dwa siedem metra, bo takie wędki też mam i, i do takich wędek będę sobie, sobie montowała ten mniejszy model, na który już nie trzeba nawijać podkładu na szpulę. Tam już jest szpula sto pięćdziesięciometrowa, idealnie nam wejdzie tyle żyłki, ile, ile chcemy nawinąć. Też więcej nie potrzeba, kij dwa siedem metra, nie rzucamy nim daleko, więc taki kołowrotek trzy i pół tysiąca jak najbardziej się będzie nadawał do, do wędki mm, krótkiej. To tyle. Już wiecie, dlaczego uwielbiam kołowrotki tego typu. Jego cena to jest około dwieście dziewięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt. Jeżeli traficie promocję albo kupujecie z drugiej ręki, to można go wyrwać za dwieście złotych ze szpulą zapasową, z podwójną rączką, z podwójnym klipem, z mocnym kabłąkiem, z precyzyjnym hamulcem. Kołowrotek bez zarzutu, służy mi już bardzo długo, jest płynny, zarówno, zarówno obroty wsteczne też działają płynnie w obie strony. Kurczę, czego chcieć więcej? I tyle. To tak ode mnie w skrócie o kołowrotku mapa i o problemie, jaki z nim rozwiązałam, właśnie wyjmując podkładkę spod szpuli. Super, bardzo się cieszę. No, także <laughs> jeszcze reasumując takie szybkie podsumowanie, jeżeli macie podobne problemy, ta żyłka nawija się stożkowo w stronę góry, warto wyjąć podkładkę spod kołowrotka. Jeżeli sytuacja jest odwrotna albo to nie pomaga, warto może dołożyć jakąś podkładkę, zobaczyć, jak wtedy będzie się kołowrotek spisywał. Jeżeli to też nie pomaga, można się zgłosić do jakiegoś serwisanta, do osoby, która zajmuje się kołowrotkami. Ona Wam z pewnością pomoże zdiagnozować ten problem. Może też chodzić o jakąś rolkę prowadzącą, o kabłąk, gdzieś jest mechanizm, może ta praca kołowrotka góra-dół nie jest właściwa. U mnie okazało się, że podkładka załatwiła sprawę. Mam nadzieję, że Wy albo nie macie takich problemów, albo wyjęcie podkładki y, pomoże. Zostawiajcie komentarze, czy Wam się zdarzały takie problemy i jak sobie z nimi poradziliście. Ja dzisiaj jestem szczęśliwa raz, że po wędkowaniu, dwa, że rozwiązałam problem, który spędzał mi trochę sen z powiek. Dlaczego ten map nawija krzywo żyłkę? Niemożliwe. A jednak wyjęcie podkładki i y, załatwiona sprawa. Także y, spoko. Dziękuję Wam, że byliście, że oglądaliście szybki materiał ode mnie. Trzymajcie się, wędkarska piątka.